Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Jak testowano MAZ na mroźnej północy Sowieckiego Sojuza, czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Mroźna północ Sowieckiego Sojuza zawsze stanowiła poważny test dla każdego sprzętu i ciężarówki MAZ nie był wyjątkiem. Testy przeprowadzone w ekstremalnych warunkach miały na celu sprawdzenie niezawodności i trwałości tych maszyn. Surowy klimat, głęboki śnieg, przenikliwe wiatry i temperatury poniżej zera – wszystko to stało się codziennością grupy, grup testowych yy, zmierzających na północ. Wstępne testy na terytoriach północnych. Pierwsze testy sprzętu MAZ przeprowadzono w warunkach dalekiej północy w połowie lat sześćdziesiątych. Testerzy y, udawali się do najbar- w najbardziej odległe zakątki kraju, gdzie temperatury często spadały poniżej minus czterdzieści stopni Celsjusza. Głównym zadaniem było sprawdzenie pracy silnika, skrzyni biegów i innych kluczowych podzespołów przy tak niskich temperaturach. Inżynierowie MAZ y, napotykali szereg problemów, takich jak zamarzanie paliwa, y, gęstnienie oleju i trudności z uruchomieniem silnika po dłuższym postoju w zimie. Aby temu zaradzić, opracowano specjalne podgrzewacze i zastosowano nowe rodzaje środków smarnych, które mogą pra- co pracować w ekstremalnych warunkach. Praca w warunkach wiecznej zmarzlizny. Jednym z głównych trudności było testowanie sprzętu w warunkach wiecznej zmarzlizny. Ciężarówki MAZ musiały nie tylko pokonać setki kilometrów po zaśnieżonych drogach, ale także zapewnić stabilność na lodzie i sypkim śniegu. Aby to osiągnąć, konstruktorzy zmodyfikowali podwozie, zwiększyli średnicę kół i zastosowali specjalne opony z głębokim bieżnikiem. Testerzy zauważyli, że w takich warunkach każda awaria natychmiast stawała się krytyczna i musiała być naprawiona na miejscu, z dala od baz naprawczych i dostępnych zasobów. Obozy terenowe i warunki pracy testerów. Grupy testowe mieszkały w obozach terenowych, często w namiotach lub domach mobilnych.
Temperatura wewnątrz maszyn często y, były dalekie od komfortowych, a mechanizmy były, y, byli zmuszeni, y, mechanicy byli zmuszeni pracować w warunkach, w których metalowe części dosłownie przyklejały się do ich rąk pod wpływem mrozu. Każdy rozruch silnika przy temperaturze minus pięćdziesiąt stopni Celsjusza był małym zwycięstwem, a udany przejazd próbny na dystansie kilkuset kilometrów stanowił prawdziwy wyczyn. Inżynierowie często spędzali wiele godzin na rozwiązywaniu problemów na miejscu i udoskonaleniu projektów bezpośrednio w terenie. Testy sp- sprawdzające sprawność i stabilność w terenie. Jednym z kluczowych zadań było sprawdzenie możliwości pojazdu w terenie. Ciężarówki MAZ musiały pokonywać pokryte śniegiem wzgórza, lodowate rzeki i strome podjazdy. W tym celu niektóre modele wyposażono w dodatkowe układy blokady mechanizmu różnicowego. Zastosowano też mechanizmy regulacji ciśnienia w oponach, co poprawiło przyczepność. Inżynierowie zauważyli, że najpoważniejszym testem była jazda po luźnym śniegu, który wytwarzał efekt cudzysłów ssania, uniemożliwiający normalny obrót kół. Jednak dzięki zastosowaniu specjalnych technologii, takich jak opony o szerokim profilu i system sterowania kołami, ciężarówki MAZ wykazywały się doskonałymi wynikami. Pokonywanie przeszkód lodowych. Kolejnym poważnym wyzwaniem dla sprzętu było pokonywanie lodów. Ciężarówki MAZ musiały poruszać się po niestabilnym lodzie na rzekach i jeziorach, często ryzykując wpadnięciem do wody. Aby zwiększyć bezpieczeństwo przed rozpoczęciem spływu, dokonano dokładnych pomiarów grubości lodu. Nawet w takich warunkach ciężarówki MAZ wykazały się doskonałą stabilnością dzięki optymalnemu rozłożeniu masy i solidnej konstrukcji ramy. Testowanie sprzętu MAZ w mroźnych warunkach północy stało się ważnym etapem w historii radzieckiego przemysłu samochodowego. W wyniku tych rygorystycznych testów powstały maszyny mogące działać w miejscach, w których natura stawia, stawiała największe wyzwania. Ciężarówki MAZ udowodniły, że są niezawodnymi i wytrzymałymi pojazdami, zdolnymi do radzenia sobie w najbardziej ekstremalnych warunkach.
potwierdzając jakość i umiejętności radzieckich inżynierów. To by było już raczej wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!